Siema, mieliście kiedyś tak, że y, używaliście swojej sta- swojego standardowego buildu na byle co, załóżmy nawet na pistolet. No strzelaliście, strzelaliście, wasi ziomkowie, jeśli ich macie, będzie: ej, chodźmy robić rajdy. I stwierdzisz, dobra, one-shotujesz supermutantów, to na spokojnie sobie dasz radę. Yy, a tu taki ząg, umierasz jako pierwszy na robocie i się z siebie nabijają i zrywają kontakt i jesteś samotny. No ale spokojnie, pewnie tutaj jesteś, bo szukasz filmu pod rajdy. No i znaleźliście. Ja go używam od pół roku. Plus minus pół roku, odkąd te rajdy weszły. I powiedzmy, że mogę spokojnie solować węża, robota, tą, tą trójcę świętą i wszystko inne, co się wam potoczy. To jest endgame'owy build, to już mówię od razu. Jeśli wiecie, jak przerabiać, możecie śmiało go przerobić pod sobie cokolwiek tam chcecie. Ale nie polecam. Jeśli się nie znacie oczywiście. Tak jak mówię o minigunie Gaussa. Minigun Gaussa ma to do siebie, że ma bardzo duże obrażenia na sekundę, ma dobry zasięg i bardzo ma dobre synergie z różnymi efektami, o czym będzie później. Ale zacznijmy od builda. Build głównie opiera się na stakach wściekłego i gradopocisków. Gradopociski działają tak, że one się ładują przy, po każdych trzydziestu pociskach wystrzelonych. One znikają przy przeładowaniu, ewentualnie połowa z nich znika. One stakują się maksymalnie do dwudziestu. A wściekły daje jeden punkt tam onslaughtu czy coś takiego za każdy strzał trafiony w przeciwnika. A minigun Gaussa ma to do siebie, że ma strzał wybuchowy. A jak wiecie lub nie, strzały wybuchowe ładują te staki podwójnie. Wściekłego oczywiście. Że każdy trafiony strzał przeciwnika daje nie jeden, a dwa z takie onslaughtu. A też minigun Gaussa posiada modyfikację dwustrzału. Trzeba ją kupić za złoto. To nie jest jakiś mega drogi wydatek, a patrzę na to, że teraz jest Minerva, to wystarczy, że zrobicie wątek yy, Wastelanders i będziecie mieli już spokojnie miniguna Gaussa. Ale wracając. Dwustrzał na Gatlingu Gaussa, czy miniguni Gaussa w sumie, to jest poprawna nazwa, nabija yy, grad pocisków dwa razy szybciej, czyli nie po trzydzieści strzałów, tylko po piętnaście. I to y, działa z każdą bronią, im więcej pocisków strzeli, y, to szybciej się to nabija. Ale najlepiej to współpracuje z strzelbami, a dokładniej pieprzniczką. Z tym to możecie się naprawdę bawić. Ale nie na rajdach. Bynajmniej nie testowałem. Ale jak coś potestuje, to dam was znać. Yy, buildy macie na ekranie. To nie jest nic skomplikowanego. To jest tylko i wyłącznie właśnie wszystkie karty pod damage, zwinności i sile.
Z- wytrzymałość jest głównie do przetrwania i na zwiększenie pancerza. Inteligencja, dodatkowy, dodatkowe obrażenia, tak samo jak i szczęście od Waca. Bo Wac jest przydatny na rajdzie, żeby zadać większe obrażenia wężu i wężowi i robotowi. Ale to możecie bez Waca sobie jechać. Też jest jedna rzecz, bo jest, istnieje karta mocno nakręcanie, ona kiedyś nie działała, teraz działa, pewnie jak teraz to mówię, to puszczamy porównanie. Oraz yy, sprawa jest taka, używajcie lufy heksagonalnej. A czemu? Nie zmniejsza wam obrażeń. Po prostu. I też używajcie podstawowego kondensatora. Yy, on nie zwiększa wam kosztu z Watsa, a ta broń zżera punkty akcji jak grube kebaby, więc to przecież szkoda mówić. Też pamiętajcie o wszystkich legendarnych kartach do specjalu, te co zawsze. No to jest build pod wysokie życie, więc jest jakie, jakie promieniowanie. Niby brzmi słabo, możecie dać sobie coś innego, poświęcenie dla drużyny czy cokolwiek, ale ta karta jest dla mnie po prostu najwygodniejsza, bo nie muszę się martwić o radiację, bo używam pancerzu Wulkan, który ma małą odporność na radiację. I też pewnie pytacie, czemu dopiero teraz film robię? A dlaczego? Bo mi się nie chciało. <laughs> Nie miałem weny. Oraz był problem, że Bethesda, jak to Bethesda, cały czas coś grzebała przy tych buildach i po prostu chciałem poczekać, aż oni to zrobią porządnie i będę mógł to spokojnie robić. Bez żadnych tego, że film będzie nieaktualny, jak cały mój kanał. Więc yy, też zajebiście. A też, pewnie, pewnie też tak macie w Falloutie, że wam się nudzi. No mi tak. Dlatego ja z moim dobrym kolegą Kaladrem stworzyliśmy własny oddział Bractwa Stali. To jest serwer no, militarny, militarny roleplay w, w grze, taki tak zwany milsim. Czyli po prostu mamy system rank, mamy wspólne eventy i ogólnie będzie bardzo miło. Serwer działa, w sumie nie działa jeszcze, bo nie ma żadnych członków, ale zapraszam. Link będzie w opisie. Ja jestem starszym, w razie pytań możecie w komentarzach do mnie pisać albo nawet na Discordzie. Tam będę jako starszy, więc jak coś to piszę, postaram się przynajmniej. Yy... Ale wracając do buildu, bo <laughs> sponsoring, coś sponsoring, dupo sponsoring. Yy, najważniejsze jest w tym buildzie też efekty na pancerzu i na samej broni. Ja osobiście używam wściekłego z bonusowymi krytami i mniejszym kosztem waca oraz z przewodnikiem. Czemu z przewodnikiem? Żeby zmniejszać efekty, zmniejszać, zmniejszać ne- negatywną stronę miniguna Gaussa, czyli zżeranie punktów akcji jak kebab wspomniany, w sensie gruby kebaba, co wcześniej wspomniałem. Oraz pancerz wspomagany, żarłok, regeneracja punktów akcji, trzecia gwiazdka, jaką tam wolicie, i odmładzający. Wiem, odmładzający ciężko zdobyć, zwłaszcza po tych wszystkich nerfach do rajdów, ale się da. Możecie to przehandlować. Te mody spadły mocno na cenie, z tego co patrzyłem, więc ogarniecie to. Też bardzo ważne są efekty. Na przykład pane mięso błotniaka, dodatkowe punkty akcji, to znaczy, że możecie więc dłużej strzelać.
Słodka herbata mutowocowa. Yy, to ja później będę wam pokazywał, z czego to się robi. I to jeszcze też pokażę, gdzie to zdobyć. Tak na mapie pokażę. Wiewiórka na patyku. To jeśli macie tego kebaba z oposa w swoim kampie, to to tam wam się pojawia od czasu do czasu. Trzeba na to patrzeć. Tak samo gotowane mięso z błotniaka. To daje ci na pół godziny efekt, ale to ma się tego w opór, jeśli ma się tego gotowanego błotniaka w tym takim słoiku, no to też można podrzucić do kampa. Jeśli tego nie macie, to jest często w sklepie. A, a też ludzie mają to bardzo często nawet odblokowane, więc jak coś możecie sobie to zgarniać. Przester to się tworzy z... No, to, to jest bardzo łatwe w tworzeniu, to ma się praktycznie od początku ten przepis, zwiększa ci to kryty. I co? No i to byłoby na tyle. Jeszcze w międzyczasie będzie test, jak walczę solo z robotem i z wężem. I to tyle na ten film. Pamiętajcie o tym Discordzie. Was zapraszam. I to tyle. No, ale cześć i mają. A jednak nie. Jeszcze nie koniec. Jeszcze pokażę test na wężu. Będzie tu mniej więcej teraz.